I to wszystko są tu te ogródki działkowe. Tu bardzo trzeba uważać, jak na rowerach jeżdżą, bo jest wąsko, a potrafią się rozpędzić. No i ten chodnik tu się nadaje do naprawy. Niestety chyba miasto nie ma na to funduszy. Proszę. Tu jest osiedle, bloki, wieżowce, galeria handlowa, galeria nad jeziorem. Molo nieczynne od X, na pewno od pandemii jest nieczynne. Albo chwilę przed pandemią. I tu jest tańcząca fontanna, czyli można tutaj sobie zeskanować ten kod QR i będzie tańczyć zgodnie z muzyką, a jak jest wieczorem, to jest fajnie podświetlone. No i wtedy jest najlepszy efekt. Wiem, że to będzie jeden z chyba z dłuższych filmów, ale chcę wam to pokazać w całości. Może ktoś zechce, kto będzie to oglądał, tu przyjechać, zobaczyć. Lub z miasta ktoś tutaj nie był, nie wiedział, to może przejść się, pochodzić. Zawsze to dla zdrowia.
O, tak to wygląda. No dzisiaj to jest cisza, spokój tu. Trochę lepsza pogoda, to ludzie nad jeziora pojechali. Wiecie co powiem wam? Dziś kiepskie to lato, to jak do tej pory, kurde, pogodowo. Wiele rzeczy się nie spełniło, które sobie planowałem. Wiecie co? Taką działeczkę kiedyś chciałem mieć. A jak zobaczyłem ceny, to już nie chcę. Też trzeba mieć czas o to dbać, siłę. A tu mamy wybieg dla psów. Można przyjść ze swoim pupilem, trenować z nim. On ma frajdę, my mamy frajdę. Ok.
O. I teraz tu można jeszcze zrobić sobie spacer dookoła boiska, co uczynimy. O, jak do tej pory wyszło mi 2 kilometry. Pamiętam, jak tu się organizowało akcję na te dni zieleni, dni ziemi, sprzątanie świata i tak dalej. To tutaj chyba z 2 razy byłem na tej akcji sprzątania. No to powiem wam, że parę dziesiąt worków śmieci stąd wywieźliśmy. Raz robiliśmy akcję sprzątania lasów, to wtedy wywieźliśmy prawie tonę śmieci z lasów. No nienawidzę śmiecenia. Tak jak mamy przykład tutaj, no ludzie. I na co to śmiecić? Widzę, że kamerka się powoli nagrzewa. A tu mamy o boisko, skate park. I tu trzeba uważać, żeby się nie zabić, bo te korzenie wystają. Te korzenie wystają, podniosły. O, teraz to się ciepło zrobiło, trzeba się trochę odpiąć. Uff. I tu jest o, do ćwiczeń też. No. No ale zobaczcie, jaki tu jest syf.